Czy kiedykolwiek czułeś tę bezimienną pustkę, ten głęboki ból, który zdaje się wysysać z życia całą barwę? Kiedy wszystko traci sens, to tak jakby ziemia znikała ci spod stóp. I wtedy pojawia się pytanie, które boli bardziej niż cokolwiek innego. Czy warto kontynuować? Może właśnie przez to przechodzisz. Może życie zadało ci tak silny cios, że nawet nie wiesz, kim jesteś. Praca straciła sens. Relacje wydają się puste. Nawet poranne wstawanie stało się ciężarem. A najgorsze jest to, że rozglądasz się dookoła i wszyscy wydają się być w porządku. Żyją normalnie, podczas gdy ty toniesz w środku. To właśnie w tym mrocznym miejscu odkrywamy coś. Kiedy życie naprawdę boli, gotowe odpowiedzi przestają działać. Te piękne zwroty, które słyszymy dookoła, bądź silny, to to minie, wydają się okrutnym żartem. Bo nie, wcale nie wydaje się, żeby to miało minąć. I nie, nie czujesz się silny. A co, gdybym ci powiedział, że właśnie w tym miejscu, gdzie wszystko wydaje się stracone, Bóg zaczyna działać w sposób, którego sobie nie wyobrażałeś? Co jeśli ból, który teraz czujesz, jest początkiem historii, którą tylko On może napisać? Bo czasami Bóg musi rozbić to, co w nas złe, zanim zbuduje coś nowego. A to boli. Są bóle, których nie widać na egzaminach. Nie ma na nie diagnozy, nie ma na nie lekarstwa w aptece. To te niewidzialne rany, które nosisz w sobie, próbując uśmiechać się do innych, podczas gdy w środku rozpadasz się na kawałki. Ból emocjonalny i wiara chrześcijańska czasami wydają się nie do pogodzenia, prawda? Jak możesz zaufać Bogu, skoro wszystko w tobie krzyczy, że o tobie zapomniał? Opowiem wam historię. Józef był młodym mężczyzną, który miał marzenia. Bóg pokazał mu świetlaną przyszłość, życie pełne celu i honoru. Ale wiecie, co się stało? Jego bracia wrzucili go do dołu. Sprzedali w niewolę. Wyobraźcie sobie ból, zdradzony przez własną rodzinę, wyrwany z domu, tracący wszystko. I na tym się nie skończyło. Józef lojalnie służył w domu Potifara, ale został zniesławiony, oskarżony o coś, czego nie zrobił. Wtrącono go do więzienia. Lata w więzieniu, nie dni, nie miesiące, lata. Czy potrafisz sobie wyobrazić, jak budzisz się każdego dnia w tej ciemnej dziurze, pamiętając sny, które pokazał ci Bóg i myśląc, gdzie jesteś, Boże? Dlaczego to się dzieje? Józef nie rozumiał. Ból nie miał sensu.
Ale działo się coś, czego nie dostrzegał. Każda rana, każda niesprawiedliwość, każda samotna noc w więzieniu, wszystko to kształtowało go w kogoś, kogo będzie potrzebował później. Bóg przygotowywał Józefa nie tylko do przetrwania, ale do uratowania całych narodów przed niszczycielską klęską głodu. Wiara pośród bólu nie polega na zrozumieniu wszystkiego. Chodzi o zaufanie, nawet gdy nic nie ma sensu. I wtedy pojawia się pytanie, które nie daje ci spać po nocach. Jak Bóg nadaje sens życiu, skoro wszystko się wali? Jak znaleźć sens w bólu, skoro ledwo oddychasz? To jak krzyczenie w pustkę, czekanie na jakąkolwiek odpowiedź. Być może zadałeś już to pytanie na kolanach, z twarzą mokrą od łez. Być może krzyczałeś na Boga, kwestionowałeś Go, a nawet wątpiłeś, czy naprawdę Mu na tobie zależy. I wiesz co? Bóg wytrwa. Nie boi się twoich pytań, nie obraża się twoim bólem. Prawdą jest, że Bóg nigdy nie obiecywał życia bez bólu. Obiecał jednak coś o wiele większego, że nigdy nas w nim nie opuści, że każda łza zostanie policzona, każda rana będzie widoczna, każdy krzyk zostanie usłyszany. Księga Izajasza czterdzieści jeden dziesięć mówi: nie lękaj się, bo ja jestem z tobą, nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Wzmocnię cię, pomogę ci, podtrzymam cię moją sprawiedliwą prawicą. Kiedy przekształcamy nasz ból w duchowe poszukiwanie, coś się zmienia. Nie chodzi o to, że ból nagle znika, ale zaczynamy zdawać sobie sprawę, że to nie koniec historii, że w chaosie kryje się jakiś cel, nawet jeśli jeszcze nie widzimy pełnego obrazu. Ponieważ Bóg nie marnuje naszego bólu, On przemienia go w coś, czego sobie nie wyobrażaliśmy. Biblia nie romantyzuje cierpienia, nie maluje fałszywego obrazu, w którym każdy, kto podąża za Bogiem, żyje długo i szczęśliwie bez problemów. Wręcz przeciwnie, pokazuje prawdziwych ludzi z prawdziwym bólem, stawiających czoła beznadziejnym sytuacjom. I właśnie tam odkrywamy, cierpienie z celem, według Biblii, istnieje. Spójrzcie na to, co napisano w liście do Rzymian pięć, trzy, cztery. Chlubimy się też z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia wytrwałość, wytrwałość charakter, charakter zaś nadzieję. Rozumiecie? Ból nie jest bez znaczenia. Wytwarza w nas coś. Wytrwałość, charakter, nadzieję. Rzeczy, które nie rodzą się w komforcie. Zanim przejdziemy dalej, jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, zostaw lajka poniżej i zasubskrybuj kanał. Podziel się nią z kimś, kto potrzebuje jej dziś usłyszeć. Bo kiedy dzielimy się nadzieją, pomnażamy ją. Według Biblii sens życia nie polega na unikaniu bólu, ale na przechodzeniu przez niego z Bogiem. Hiob stracił wszystko – dzieci, zdrowie, majątek. Przyjaciele go oskarżali. Żona namawiała go, by złorzeczył Bogu i umarł. Ale pośród tego wszystkiego Hiob powiedział, choćby mnie zabił, wciąż będę w nim ufał. Hi trzynaście piętnaście. To wiara pośród bólu. To nie zaprzeczanie temu, co czujesz. To decyzja, by ufać, nawet gdy wszystko w tobie chce się poddać. To wiara, że Bóg pisze historię większą, niż jesteś w stanie teraz dostrzec. A na końcu podróży Hioba Bóg nie tylko przywrócił, ale wręcz wszystko podwoił. Czy kiedykolwiek czułeś się zupełnie samotny, jakbyś krzyczał w pustym pokoju i nikt cię nie słyszał? Samotność, która towarzyszy cierpieniu, to jedna z najgorszych rzeczy. Ale oto prawda, która może wszystko zmienić. Bóg jest ze mną w moim bólu. Nie patrzy z daleka. Nie czeka, aż sam sobie poradzisz. On jest tam, pośrodku tego bałaganu, trzyma cię za rękę. Kiedy Jezus wisiał na krzyżu, doświadczył najgłębszego bólu, jaki może odczuć człowiek. Nie tylko fizycznego, ale także emocjonalnego i duchowego. Został opuszczony przez przyjaciół, zdradzony, wyśmiany, wyszydzony. A w tej najciemniejszej chwili zawołał: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Ewangelia Mateusza dwadzieścia siedem czterdzieści sześć. Jezus zna twój ból, ponieważ poczuł go we własnym ciele. Czy wiesz, co to znaczy? Że kiedy cierpisz, nie jesteś sam. Bóg nie jest odległą istotą, która nie rozumie, przez co przechodzisz. Zstąpił tam, gdzie jesteś. Wszedł w twój ból. List do Hebrajczyków cztery piętnaście mówi: nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz takiego, który został doświadczony pod każdym względem na nasze podobieństwo. Zaufanie Bogu nawet w cierpieniu nie jest łatwe. Czasami wydaje się niemożliwe. Ale to właśnie w tym zaufaniu odnajdujemy siłę, która nie pochodzi od nas samych. To tak jakby w środku burzy niewidzialna ręka mocno nas trzymała, chroniąc przed całkowitym utonięciem. Ponieważ Bóg nigdy nie obiecał uciszyć każdej burzy, ale obiecał, że będzie z tobą w łodzi podczas każdej z nich. A co jeśli ból nie jest ślepą uliczką, ale przejściem? Wąską i trudną ścieżką, ale taką, która dokądś prowadzi. Duchowy rozwój poprzez ból następuje, gdy przestajemy się opierać i zaczynamy pytać: Boże, czego chcesz mnie tu nauczyć? Dawid to rozumiał. Zanim został królem, przez lata uciekał przed Saulem, który chciał go zabić. Latami ukrywał się w jaskiniach, głodny, przestraszony, polował jak zwierzę.
I to właśnie w tych jaskiniach Dawid napisał jedne z najpiękniejszych psalmów w Biblii. W psalmie trzydzieści cztery, osiemnaście powiedział: Pan jest blisko skruszonych w sercu i ratuje złamanych na duchu. Ból nas kształtuje, niszczy naszą samowystarczalność, naszą arogancję, naszą iluzję kontroli. I tak, to bardzo boli. Ale to właśnie w tym rozbiciu Bóg jest w stanie odbudować coś nowego. Jak garncarz, który musi ugniatać glinę, zanim stworzy arcydzieło. Wiara chrześcijańska i cierpienie nie są przeciwieństwami. W rzeczywistości to w cierpieniu nasza wiara oczyszcza się jak złoto w ogniu. List Piotra jeden, sześć, siedem wyjaśnia: w tym się wielce radujcie, choć teraz musicie doznać trochę smutku z powodu różnorodnych doświadczeń. Stało się to po to, aby wypróbowana wiara wasza, o wiele cenniejsza niż zniszczalne złoto, choć w ogniu próbowane, stała się chwałą, czcią i uznaniem przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Bóg nie zadaje bólu, ale go używa. Bierze nasze rany i przemienia je w mądrość, nasze upadki w pokorę, nasze błędy w lekcje. A w tym procesie stajemy się kimś, kto nie tylko przetrwał, ale może również pomóc innym przetrwać. Ponieważ najmądrzejsi ludzie, jakich znasz, to nie ci, którzy nigdy nie cierpieli, lecz ci, którzy pozwolili Bogu przemienić się poprzez cierpienie. Oto chwila, która zmienia wszystko. Bóg przemienia ból w cel. On nie tylko pociesza cię w bólu, On bierze tę ranę i tworzy z niej coś pięknego. Coś, co przynosi życie, nadzieję i uzdrowienie innym. To cud boskiego odkupienia. Paweł rozumiał to lepiej niż ktokolwiek inny. Zanim poznał Jezusa, prześladował chrześcijan, więził ich i zabijał. Niósł ogromny ciężar winy. Później znosił katastrofy morskie, uwięzienia, chłosty i odrzucenie. Miał cierń w ciele, który nieustannie go dręczył. Ale spójrz, co powiedział w drugim liście do Koryntian dwanaście, dziewięć, dziesięć. Wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali, bo kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny. Pomyśl o tym. Bóg nadaje sens cierpieniu, kiedy używa naszych ran, by uzdrawiać innych. Depresja, z którą się zmagałeś, może być mostem, który pomoże komuś, kto jest teraz w podobnej sytuacji. Zdrada, która złamała ci serce, może nauczyć cię współczucia dla innych złamanych serc. Ta druzgocąca strata może dać ci autorytet, by mówić o nadziei tym, którzy ją stracili. List do Rzymian osiem dwadzieścia osiem to nie jest ładny komiksowy frazes. To radykalna obietnica. A wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu, z tymi, którzy Boga miłują, z tymi, którzy są powołani według Jego postanowienia. Wszystko.
Nawet najgorsze, nawet to, czego nigdy byś nie wybrał. Bóg niczego nie marnuje. Ani twoich łez, ani twoich błędów, ani twoich nieprzespanych nocy. On tka gobelin. Widzisz tylko splątane nici pod nim. Ale On tworzy arcydzieło na pierwszym planie. A kiedy w końcu zobaczysz cały rysunek, zrozumiesz, dlaczego każdy punkt zapalny był konieczny. Istnieje nadzieja, która rodzi się tylko z cierpienia. Nadzieja, która nie jest naiwna, nie jest powierzchowna. To nadzieja, która zajrzała w otchłań, poczuła pustkę, a jednak postanowiła uwierzyć. Nadzieja w Bogu w cierpieniu polega na tym, nie zaprzeczaniu rzeczywistości, ale zaufaniu, że rzeczywistość nie jest końcem historii. Kiedy przejdziesz przez najciemniejszą dolinę i przetrwasz, coś się w tobie zmienia. Odkrywasz duchową siłę pośród bólu, o którym nawet nie wiedziałeś, że go masz. Nie dlatego, że jesteś silny, ale dlatego, że Bóg jest silny w tobie. List do Filipian cztery trzynaście nabiera nowego znaczenia. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wszystko. Nawet znoszenie tego, co wydawało się nie do zniesienia. Jeremiasz tkwił w cysternie, tonąc w błocie, opuszczony przez swój lud. Ale nawet tam napisał: dzięki wielkiej miłości Pana nie zginiemy, bo Jego miłosierdzie nie ustaje. Odnawia się każdego poranka. Wielka jest Twoja wierność. Lelm trzy dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Czy dostrzegasz tę piękną sprzeczność? Pośród narzekań wyłania się nadzieja. Ta nadzieja nie zaprzecza swoim ranom. Dostrzega je, ale patrzy dalej. To jak sadzenie nasion w spalonej ziemi. Wydaje się niemożliwe, żeby cokolwiek tam wyrosło, ale popiół w rzeczywistości użyźnia glebę. A kiedy zaczynają kiełkować pierwsze zielone liście, uświadamiasz sobie, życie jest silniejsze niż śmierć. A nadzieja, która rodzi się z cierpienia, jest nadzieją, której nic nie może zniszczyć, ponieważ została już wypróbowana w ogniu i nie pękła. Pokonywanie bólu nie oznacza udawania, że go nie było. Nie chodzi o wymazywanie wspomnień ani udawanie, że wszystko jest w porządku. Pokonywanie bólu z Bogiem to proces. Krok po kroku, dzień po dniu, czasami godzina po godzinie. Boża pociecha w cierpieniu to nie magia. To nie magiczna sztuczka, która sprawia, że wszystko nagle znika. To raczej stała obecność, szept w środku nocy. Jestem tutaj, nie opuszczę cię, razem przez to przejdziemy. Drugi list do Koryntian jeden, trzy, cztery mówi: Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, abyśmy sami mogli pocieszać tych, którzy są w jakimkolwiek utrapieniu.
Będą dni, kiedy obudzisz się, a ból nadal będzie obecny, ale zdasz sobie sprawę, że możesz oddychać trochę swobodniej, że znów możesz się uśmiechać, nawet jeśli to tylko mały uśmiech, że potrafisz dostrzegać piękno w prostych rzeczach, wschodzie słońca, rozmowie z przyjacielem, piosence, która porusza serce. I jest coś ważnego, szukanie pomocy nie oznacza braku wiary. Rozmowa z kimś, szukanie chrześcijańskiego terapeuty, przyjmowanie leków w razie potrzeby, to wszystko są narzędzia, których Bóg używa, aby nas uzdrowić. Działa poprzez ludzi, poprzez leki, poprzez społeczność. Nie dźwigaj tego brzemienia samotnie, skoro Bóg postawił wokół ciebie ludzi, którzy mogą ci pomóc. Ponieważ prawdziwe uzdrowienie nie polega na powrocie do bycia osobą, którą byłeś wcześniej, lecz na staniu się osobą, którą Bóg zawsze chciał, abyś był. Czy wiesz, jaka jest różnica między Bogiem a nami? Patrzymy na ruiny i widzimy tylko zniszczenie. Bóg patrzy na ruiny i widzi materiał budowlany. On specjalizuje się w tym, by wziąć to, co zniszczone i stworzyć coś nowego. Bóg pisze historię z bólu, którego nie wyobraziliby sobie nawet najlepsi hollywoodzcy scenarzyści. Samarytanka miała złamane życie. Pięć nieudanych małżeństw. Aktualny związek, który nawet nie był małżeństwem. Całe miasto o niej mówiło. Chodziła po wodę w najgorętszej porze dnia, żeby nikogo nie spotkać. Ale to właśnie ją Jezus wybrał do przeprowadzenia jednej z najgłębszych rozmów zapisanych w Biblii. I to ona pobiegła z powrotem do miasta i przyprowadziła tłumy na spotkanie z Jezusem. Jej ból stał się dla wielu mostem do zbawienia. Boży cel w trudnych czasach czasami staje się jasny dopiero wtedy, gdy spojrzymy wstecz. Lata później wspominasz moment, który niemal cię zniszczył i uświadamiasz sobie, to właśnie wtedy wszystko się zmieniło. To wtedy podjąłeś decyzję, która doprowadziła cię do miejsca, w którym jesteś dzisiaj. To wtedy Bóg zasiał ziarno, które dopiero teraz przynosi owoc. Księga Izajasza sześćdziesiąt jeden trzy obiecuje, że Bóg da piękność zamiast popiołu, olejek radości zamiast szaty smutku, szatę chwały zamiast ducha zwątpienia. To nie jest reforma, to całkowita przemiana. To wzięcie tego, co martwe i wskrzeszenie tego w nowej formie. Ponieważ najlepsza część twojej historii jeszcze nie została napisana, a Bóg trzyma pióro. I oto jesteśmy. Do miejsca, gdzie wszystko ma sens, nawet jeśli wciąż pozostają pytania bez odpowiedzi. Do życia z celem w Bogu, gdzie w końcu rozumiesz, że nic nie zostało zmarnowane, Absolutnie nic. Duchowa odnowa po bólu nie wymazuje przeszłości. Ona ją odkupuje. Nie jesteś już tą samą osobą, która doświadczyła tego bólu. I to dobrze. Jesteś teraz głębsza, bardziej współczująca, mądrzejsza, bardziej pokorna, bardziej zależna od Boga, a mniej od siebie. A ta wersja ciebie jest zdolna do rzeczy, których stara wersja nigdy nie byłaby w stanie dokonać. Pomyśl o Jezusie na krzyżu. Wydawało się, że to koniec. Wydawało się, że to całkowita klęska. Nawet Jego uczniowie myśleli, że wszystko stracone. Ale trzy dni później zmartwychwstanie dowiodło, że Bóg dokonuje największego zwrotu w historii. To, co wydawało się końcem, było w rzeczywistości początkiem zbawienia całej ludzkości. Twoje życie ma sens, nie pomimo bólu, który znosisz, ale właśnie dzięki niemu. Teraz możesz być światłem dla tych, którzy wciąż pogrążeni są w ciemności. Możesz być nadzieją dla tych, którzy stracili nadzieję. Możesz z przekonaniem powiedzieć, byłem tam, gdzie ty i obiecuję, Bóg cię nie opuścił. Jana szesnaście trzydzieści trzy podsumowuje to wszystko. To wam powiedziałem, abyście we mnie mieli pokój. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Ja zwyciężyłem świat. Jezus nie zaprzeczył, że doświadczymy bólu. Zapewnił jednak, że ból nie będzie miał ostatniego słowa. Więc jeśli przechodzisz przez ten czas, kiedy wszystko wydaje się bezsensowne, chcę, żebyś wiedział jedno. Bóg o tobie nie zapomniał. Jest tuż obok, w samym środku tego bałaganu, pracując nad czymś, czego twoje oczy jeszcze nie dostrzegają. Znalezienie sensu w bólu nie dzieje się z dnia na dzień. To proces. Ale każdy krok, który stawiasz z Bogiem, nawet ten mały i drżący, prowadzi cię dokądś, do wersji siebie, która jest silniejsza, mądrzejsza, bardziej współczująca. Do życia, w którym ból cię nie definiuje, ale uszlachetnia. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, zostaw komentarz. Wierzę, że Bóg przemieni mój ból w sens. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje go dziś usłyszeć i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać wiadomości, które wzmocnią twoją wiarę i odnowią nadzieję. Bo jak Bóg nadaje sens życiu, nawet w bólu. On bierze to, co było złamane i tworzy arcydzieło. On przemienia popioły w piękno. On pisze szczęśliwe zakończenia historii, które wydawały się zagubione. I On robi to z tobą teraz, nawet jeśli tego nie widzisz. Zakończę słowami z Księgi Jeremiasza dwadzieścia jedenaście. Albowiem ja znam myśli, jakie mam o was, mówi Pan, myśli pełne pokoju, a nie zguby, aby zapewnić wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Bóg ma plan.
Twój ból ma cel, a twoja historia jest daleka od zakończenia.